Czemu ciągle mam być zerem? Mogę zostać bohaterem i się witać z pięknym dzionkiem. No i w żyłę wziąć szczepionkę na kowida od Pfizera. Trzeba ufać im, cholera. Politycy pełną zgrają, do szczepienia namawiają. Potem drugą, no i trzecią rzecz tę piszę moim dzieciom. Premier rządu, wielki heros, zamienili się w dealerów. Na Przymorzu, na budynku wisi baner mój ty synku. No a na nim jest powstaniec, który mówi: skończ ten taniec. Bo bohater to jest bohater, on dla Polski szczepi swą chatę. Bo bohater to nie jest wcale żaden tchórz, wielki człek, nie żyje już. Ty zostaniesz bohaterem, jeśli na szpitalny teren wkroczysz mężnie w białe dzionki i zapodasz se szczepionki. To nie żarty żadne, kumie, ale prawda, czy rozumiesz, by bohater od walczenia nawoływał do szczepienia. Każdy chce być bohaterem i o Polski walczy teren, aby żyli tu posłowie, no i ci bohaterowie. Ja już jestem bohaterem, bo tu żyje ciężki teren. No i znoszę do cholery takie właśnie te banery. Bohater to jest bohater, on dla Polski szczepi swą chatę. Bo bohater to nie jest wcale żaden tchórz, wielki człek, nie żyje już. Znoszę z rządu tych cyborgów, dla idiotów wielkich wzorków, co z polotem Al-Kaidy wprowadzają nam covidy. Znoszę ściemę lata całe, ja się na tym wychowałem. Tylko teraz trudne chwile rządzą u nas ci debile i z polotem Al-Kaidy wprowadzają nam covidy, bo to nie są poligloci, myślą ludzie, to idioci. Ten bohater z tego słynie, że ochoczo bardzo ginie, zamiast śmierci, mianowicie, no to ja wybrałem życie. Bohater to jest bohater, on dla Polski szczepi swą chatę. Bo bohater nie jest wcale żaden tchórz, wielki człek, nie żyje już.
Też namawia mnie pazura, bym się szczepił, to fachura. Jeśli, bracie, się zaszczepię, to mi umrzeć będzie lepiej. Żyć w tym kraju, gdzie jest sknerstwo, to prawdziwe bohaterstwo. No i znosić w Tora Bora, Dudemata i Kaczora. Żyć w tym kraju, gdzie jest sknerstwo, to prawdziwe bohaterstwo. No i znosić w Tora Bora, Dudemata i Kaczora. Gdybym ja był władcą smrodzie, to zaszczepiłbym w narodzie. Za mój humor, Boże, dzięki, wielką miłość do piosenki. Gdybym ja był władcą smrodzie, to zaszczepiłbym w narodzie. Za mój humor, Boże, dzięki, wielką miłość do piosenki. Bo bohater to jest bohater, on dla Polski szczepi swą chatę. Bo bohater to nie jest wcale żaden tchórz, wielki człek nie żyje już. Bo bohater to jest bohater, on dla Polski szczepi swą chatę. Bo bohater to nie jest wcale żaden tchórz, wielki człek nie żyje już razem. Bo bohater to jest bohater, on dla Polski szczepi swą chatę. Bo bohater to nie jest wcale żaden tchórz, wielki człek nie żyje już. Tyle lat w spokoju żyłem, układ miałem nader śliczny. Czemu zwierz mnie to niemiłe, dziś poetą pandemicznym. Dużo wierszy ja pisałem, czasem głupich, czasem ślicznych.